Cześć dziewczyny, witajcie kochane kobiety na naszej rozmowie, na której chcemy, żebyście poznały koncepcję całej konferencji dla kobiet, którą organizujemy już w Madrycie 4 października pod tytułem Przebudzenie kobiecej mocy. Chcemy się Wam tutaj przedstawić, chcemy, żebyście poznały naszą energię i żebyście dowiedziały się, skąd się wziął pomysł, po co ta cała konferencja i co wartościowego z niej zabierzecie. Więc powiedzmy o tym właśnie, skąd się wziął pomysł. Sylwia, zacznij, bo to tutaj w naszym gronie naszego projektu się to zaczęło.
Tak, cześć dziewczyny, witajcie kochane. Więc tak, no projekt rozpoczęłyśmy na początku właśnie z Gracjaną, od tego się odpalił cała intencja tej konferencji. I ma na celu pokazanie kobiety, które mieszkają już w Hiszpanii krótko albo bardzo długo, spotkania się w tym zacnym gronie, wymianie doświadczeń, energii, pomysłów, doświadczenia tego, co robicie też biznesowo i osobiście. I tak skonstruowałyśmy ten program konferencji, żeby Was zaciekawić, żeby Was połączyć, ale też żeby Was poznać.
Potem zaprosiłyśmy do tego pomysłu jeszcze dziewczyny, Renatę Byczkowską i Edytę. Ja zaprosiłam Renatę, dlatego że Renata prowadzi networkingi, organizuje networkingi na Costa Blanca, więc powiedz, Renatko, dwa zdania od siebie.
Tak, właśnie, bo tak naprawdę <laughs> nie rozmawiałyśmy o tym wcześniej i ja się nawet sama zastanawiałam, dlaczego Gracjana akurat mnie zaprosiła do tego projektu, ale myślę, że to w ogóle kiełkowało dużo, dużo wcześniej. Nie wiem, czy pamiętasz, jak prawie 2 lata temu nawiązałyśmy kontakt właśnie przez Facebooka i to była nasza taka rozmowa online'owa. Później ja właśnie zaczęłam organizować networking na Costa Blanca, w Orihuela Costa, ponieważ tutaj przeprowadziliśmy się z rodziną i szukałam właśnie kontaktu z Polkami. To było takie moje główny plan, żeby poznać dziewczyny tutaj z okolicy, ponieważ przyniosłam tutaj całe swoje życie, jestem tylko tutaj ja, mój mąż, syn i pies i po prostu szukałam relacji, szukałam kontaktów i zaczęłam organizować networking i właśnie na jednym z nich pojawiła się Gracjana i Edytka. No i później właśnie dostałam propozycję współprowadzenia konferencji, więc tak to wyglądało.
Masz rację, ja teraz sobie przypominam, że ty byłaś, Renata, pierwszą osobą w Hiszpanii, pierwszą Polką, z którą ja w ogóle kontakt nawiązałam, więc rzeczywiście już musiało to kiełkować już wtedy. <laughs>
Tak, ja myślę, że to jeszcze dużo wcześniej, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, dlaczego ja się znalazłam na tej konferencji.
Aha.
To kiełkowało jeszcze dużo, dużo wcześniej, ale o tym powiem podczas mojego wystąpienia na konferencji.
Okej. No i Edytko, Ciebie też zaprosiłyśmy. Powiedz dwa zdania ze swojej perspektywy.
Moją motywacją, ja przez 25 lat mieszkałam w Madrycie, niedawno zmieniłam życie, przeprowadziłam się tutaj do Aguilas, żeby tworzyć przestrzeń z Gracjaną, Domu Mocy. I moją taką motywacją i moim, ja ostatnimi czasy, jak byłam jeszcze w Madrycie, zaczęłam poznawać kobiety, zauważać, że wiele Polek, wiele kobiet zaczęło się jakby przebudzać, tak samo jak ja. Zaczęłyśmy szukać takiej wsparcia, pomocy, przyjaznych kobiet, jakichś takich przestrzeni, gdzie mogłybyśmy tworzyć wspólnie. I widziałam taką rodzącą się potrzebę właśnie tam w Madrycie wielu kobiet, które chcą coś zrobić ze swoim życiem, coś tam zaczęło się zmieniać, nagle dzieci są duże i zaczęły szukać innych alternatyw, czegoś ciekawego, czegoś dla siebie, żeby jakoś tak zaglądać do siebie w głąb, nie? Już po wszystkich tych obowiązkach, 20-letnich małżeństwach albo 20-letnich ciężkich pracach czy pracach, zaczęły szukać jakichś innych alternatyw i mi się wydało to bardzo, bardzo fajnym pomysłem na to, żeby właśnie połączyć Polki, na to, żeby znalazły takie miejsce dla siebie, gdzie będą mogły być wspierane, zobaczone, wysłuchane, no i przede wszystkim wsparte.
Okej, to ja jeszcze powiem o swoich dwóch motywacjach. <clears throat> Ja mam takie dwa powody, dla których tak tą konferencję chcę organizować. Pierwszy jest osobisty, związany z tym, że 2 lata żyję już w Hiszpanii i teraz mam decyzję o takim osadzeniu się tutaj, a więc przeżywam tę właśnie konferencję jako taki portal, taką inicjację, takie przejście do właśnie tego życia tutaj już w Hiszpanii, tak obiema nogami. To jest bardzo osobiste, natomiast poza tym to mam w sobie taką energię do tworzenia wspólnot w tym momencie swojego życia i przeżywam naszą konferencję jako właśnie tworzenie takiej ogólnokrajowej wspólnoty Polek w Hiszpanii po prostu. I stąd też zdecydowałyśmy się na Madryt właśnie dlatego, że jest to serce Hiszpanii, samo centrum i z każdego regionu sprawiedliwie każda będzie miała taką samą ilość drogi do pokonania, aby się właśnie spotkać w takim gronie tutaj naszym polskim, właśnie w centrum Hiszpanii.
No więc idąc za tymi naszymi osobistymi potrzebami, no to sformułowałyśmy program, który jest podzielony na 4 moduły i pierwszy z nich to Moc Kobiecości, który koordynuje i będzie w nim też wykładać Sylwia, więc powiedz, Sylwio, parę zdań o tym, nie? Co tam się znajdzie, co dziewczyny wezmą sobie, jaką wartość sobie wezmą z tego modułu.
Tak. No to tak, dziewczyny, moc kobiecości to w ogóle jest mój konik życiowy i moje idee fix. I będę Wam prowadziła taki bardziej wykład interaktywny z Waszym bardzo mocnym zaangażowaniem, jeśli pozwolicie sobie na to. A będzie on pokazywał, jak bogini w tobie, która jest zapomniana, która jest odrzucana, która jest spychana bardzo często przez nasze doświadczenie do cienia, ma faktycznie wyglądać i jak ją sobie obudzić, jak ją dostrzec i jak w ogóle pogodzić się z tym, że bogini to nie jest jakieś niezwykłe słowo, tylko jest to coś, kim tak naprawdę jesteś kobietą, właśnie jesteś boginią, tylko nieraz nie w doświadczeniu. No więc myślę, że będzie to ciekawy wykład i będziemy mogły wspólnie się pobawić i zobaczyć w tym doświadczeniu boginię w sobie.
Tak, my z Edytką już znamy z doświadczenia, jak to robisz, więc na pewno będzie to niesamowicie inspirujące i ważne, fajne doświadczenie też dla wielu, wielu Polek, które przyjadą na konferencję. <laughs> Edyto, drugi nasz moduł na konferencji to będzie ciało i umysł i tam będzie kilka wykładów, więc jako reprezentantka tego modułu powiedz o swoim, czy po prostu o module.
No, w naszym module, w moim module, w naszym module o ciele będziemy właśnie mówić, jak jest istotna współpraca umysłu z ciałem, jak wiele możemy tak często w biegu, w zapomnianym ciele znaleźć wsparcie, jeśli tylko skierujemy uwagę do niego. Także myślę, że będzie to bardzo wspierający też moduł, w takim sensie, że będziemy mogły dowiedzieć się ciekawych rzeczy na temat, jak wspierać się i łączyć się z ciałem.
Trochę praktyki też planujesz?
Być może jakieś króciutkie, ale takie dosłownie minimalne ćwiczonka, 30-sekundowe, żeby po prostu tylko poczuć chwilowo, tak, żeby poczuć chwilowo to ciało, żeby skierować się ku nim, chociaż po Sylwii to pewnie już będziemy tam w tym ciele głęboko. <laughs> Już będziemy głęboko połączone po pierwszym module.
Dobra, no i trzeci moduł to będzie biznes i finanse. <clears throat> No to tutaj Renatka ma swoje pole do popisu i powiedz, co tam będzie.
No, ja chyba nie bez kozery znalazłam się tutaj w tym panelu, ponieważ od 30 lat jestem przedsiębiorcą i będę chciała tutaj właśnie powiedzieć o swojej ścieżce, ale też właśnie o tym, jak poradziłam sobie ze swoim biznesem tradycyjnym, co się wydarzyło, że mogłam tutaj po prostu działać w Hiszpanii. Zauważyłam, że wiele dziewczyn, które tutaj przyjeżdża, bo mam okazję z nimi rozmawiać podczas naszych networkingów, szuka takiej swojej drogi, inspiracji i nie ukrywajmy, że same medytacje i afirmacje i taki rozwój duchowy nie pomoże. No my potrzebujemy do przeżycia, do bycia tutaj po prostu środków. Więc podzielę się tutaj swoją drogą. W tym panelu jeszcze wesprze mnie Asia Dziekan i Monika Sorykow. One będą tutaj mówić o intuicji, o mocy, jak po prostu ten biznes może nas uskrzydlić, więc będzie to też bardzo interesujący panel. Z tego co wiem, Asia Dziekan będzie miała też część taką warsztatową, więc pewnie będzie kilka takich ćwiczonek albo chwili takiej, żeby po prostu właśnie też przeżyć od razu ten wykład i te warsztaty i po prostu poćwiczyć sobie, żeby później to wynieść ze sobą i robić to na co dzień, tak żebyśmy mogły tutaj wzrastać w Hiszpanii w naszych biznesach, żebyśmy się tutaj czuły bezpiecznie finansowo i ekonomicznie.
Tak, bardzo fajnie, że to podkreśliłaś, że nie samą boskością i medytacją człowiek żyje. Także to jest też wartością naszej konferencji, że podchodzimy do nas, kobiet, holistycznie, z każdej strony. No i ostatnim modułem będzie duchowość i relacje, który objęłam ja i tam będzie taki temat o wspólnotowości, która jest drogą do struktur turkusowych. Będzie to taka koncepcja o rozwoju naszej świadomości, ale poparta bardzo mocno doświadczeniem tego, jak właśnie wspólnoty budujemy, czy możemy budować, tak żeby były zdrowe i żeby były właśnie na poziomie serca, a niekoniecznie takiego interesu, tylko z poziomu ego, czy takich potrzeb czysto dziecięcych, czy tam jeszcze innych bardziej skomplikowanych mechanizmów psychologicznych, ale nie będziemy wchodzić w jakieś skomplikowane rzeczy, tylko tak bardziej praktycznie, tak żebyście mogły wynieść z tego konkretne wskazówki a propos tego, jak budować relacje, żeby były partnerskie, żeby nie były skośne, tylko partnerskie, ponieważ takie są po prostu najzdrowsze i najprzyjemniej, najszczęśliwiej się w nich żyje.
Wzbogacę to również o medytację i może jak będę miała jeszcze energię wieczorem, bo to już będzie zamykać nasz cały dzień, no to jeszcze taki artystyczny występ z gitarą. Mam nadzieję, że dam radę wykonać, ale tego nie obiecuję, no bo to już zależy od po prostu sił, jakie będę miała wieczorem po całym dniu intensywnych naszych prelekcji i tutaj jeszcze tematów organizacyjnych. No więc tak to będzie się prezentowało, drogie dziewczyny. Coś od siebie, tak sprawdźcie jeszcze, nie? Czy Sylwia, Renata i Edyta macie do powiedzenia dla kobiet, które wezmą udział, dlaczego warto, żeby przybyły i co zabiorą z tej konferencji, więc po jednym zdaniu od Was. Może Renatko, ty zacznij.
Dobrze. Ja myślę, że warto jeszcze dodać, że będziemy też miały stoiska, na których wystawcy będą prezentować swoje przedsięwzięcia, swoje biznesy, więc w przerwach kawowych będzie czas na to, żeby właśnie też pozwiedzać stoiska, żeby nawiązać relacje, czy osobiste, czy biznesowe. Myślę, że to też jest bardzo duża wartość tej konferencji.
Okej, Edyta?
No ja właśnie też myślę, że przede wszystkim właśnie to, że tej energii kobiecej z kobietami, z innymi kobietami, sama możliwość porozmawiania i z tak dużą ilością kobiet naraz zainteresowanych jakby i w tym samym temacie złączonych, to jest bardzo fajny temat. Myślę, że to będzie wielką wartością właśnie nawiązać kontakty przede wszystkim, zobaczyć inne kobiety, ich pracę, ich przedsiębiorczość, posłuchać fajnych prelekcji. No i przede wszystkim myślę, że kontakty i przejrzeć się po prostu w drugiej kobiecie. To będzie na pewno bardzo dużą wartością. Spędzimy fajny czas, na pewno też wspomnę o tym, że mamy przecież, będziemy mieć pyszny catering, będziemy mieć będziemy mieć kawkę, będziemy mieć jakieś śniadanko, także wszystko będzie na miejscu, czyli tego czasu będzie dosyć sporo, żeby po prostu wspólnie pobyć.
Okej, Sylwia?
Ja Was, kochane, zapraszam do wspólnej przygody, która będzie na pewno ekscytująca, ale oprócz tego to jesteście inicjatorkami pierwszej konferencji kobiet w Hiszpanii, bo jest ona pierwsza, więc no jesteśmy promotorkami i do tej promocji, tej konferencji wspólnej Was zapraszam.
Ja Was zapraszam też do tego weekendu w Madrycie, tak, żebyście zaplanowały w kalendarzu sobie cały weekend, no bo na pewno będzie to kwestia też tych dwóch noclegów przed sobotą i po sobocie. Wieczór sobotni to jeszcze planujemy spędzać na takich integracyjnych rozmowach i wspólnej kolacji dla chętnych osób. Więc myślę, że no, największą wartością będzie właśnie ta sieć wsparcia, którą będziemy tak na żywo budować, no bo w internecie dużo tego robimy na różne sposoby, ale pamiętajcie, że to, co na żywo, to naprawdę najbardziej nam zapada i w doświadczenie, i w serca, i po prostu nas też buduje, <clears throat> więc no stawiamy na to żywe doświadczenie i liczymy, że się z Wami zobaczymy z Polkami ze wszystkich regionów Hiszpanii w Madrycie 4 października. Zapraszamy Was na naszą stronę internetową www.polkiwhiszpanii.com, na której są wszystkie szczegóły tej konferencji. Jest o tym, jak kupić bilet, jest o tym, jak zostać sponsorem, czyli jak nam pomóc w finansowaniu tego całego przedsięwzięcia, no i jak wykupić stoisko, o czym wspomniała Renata. Także no i jeszcze media społecznościowe, tak? Na Facebooku mamy profil Polki Hiszpania, na Instagramie również pod tą samą nazwą. No i tam będą codziennie publikowane informacje na temat konferencji, żebyście pamiętały i bukowały w kalendarzu i tutaj u nas swoje miejsce.
Jeśli mogę, przepraszam, jeśli mogę jeszcze, to warto chyba dodać, że naszą konferencję uświetni wystawa prac świetnej kobiety, fotografki.
Dziękuję.
Może Sylwia byś powiedziała kilka słów, bo znasz Małgosię.
Tak, dziewczyny, jeszcze dodam właśnie, że i wystawa Małgorzaty Wakuluk będzie na naszej konferencji, ale ona również będzie robiła fotorelację, która później pójdzie w świat. Jest to niesamowita kobieta, która dotyka tematów bardzo trudnych dla nas kobiet, dla małych dziewczynek, dla kobiet dojrzałych i starych kobiet również. Zrobiła przepiękną wystawę w Hiszpanii, w Pego. Niedawno była właśnie ta wystawa, gdzie pokazuje prawdziwe życie kobiece w Hiszpanii. Takie na co dzień, bez kolorytu i bez lukru. Jest niesamowitą osobą, więc też cudownie, że dołącza do nas i będzie z nami.
Okej, ja myślę, że jeszcze zrobimy taką rozmowę, gdzie więcej powiemy o osobach zaangażowanych, nie, w konferencji i o prelegentach pozostałych i o osobach właśnie, które będą sponsorami, partnerami, że to jest całe grono coraz liczniejsze, które już tutaj u nas się pojawiło i na pewno będziemy jeszcze o tym rozmawiać.
Tak.
No a tytułem wstępu chyba tyle, tak?
Tak.
Tak.
Tytułem wstępu naszych rozmów do naszej konferencji tyle, także rozpoczynamy proces przygotowawczy do tego pięknego inicjalnego wydarzenia. No i cóż, do zobaczenia.
Do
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 zobaczenia.
zobaczenia.
zobaczenia.